Szanowni Państwo, mamy dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Jeszcze sekundkę, nie wychodźcie z hali, poczekajcie. Na pewno dziewczyny przybiją wszystkim kibicom piątki. Szanowni Państwo, chcielibyśmy zaprosić tutaj na środek przedstawiciela naszego sponsora tytularnego firmy ECO HARPOON, pana Jacka Kolanko. Panie Jacku, w imieniu kibiców całej drużyny i naszego miasta chcielibyśmy przekazać tutaj wspólnie z panem prezesem Mazowieckiego Związku Piłki Siatkowej medal przyjaciela mazowieckiej siatkówki.
Serdecznie dziękuję za wspieranie siatkówki w Nowym Dworze. Liczę na to, że nadal będzie Pan wspierał siatkówkę w Nowym Dworze. Dziękuję.
Kochani, dziewczyny, chciałbym powiedzieć, ja lubię was, ale to jest żart. Wykańczacie mnie psychicznie w tym trzecim secie, ale myślę, że ten mariaż biznesu z sportem trwa i będzie trwał jak najdłużej. Życzę sukcesu. Dziękuję kibicom.
Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie, że jesteście z nami.